For me. You shot me so damn.
Siemanko, z tej strony Epix, dzisiaj ze mną jest.
Lessu.
Tak, gramy następny odcineczek 1 vs 1 z widzami. Zobaczymy, jak to będzie. Tak więc powoli będziemy zaczynać. Gramy na odwróconym Vertigo. Trochę nam to zryje, nie? Ale zobaczymy, jak pójdzie. MP War. Tak więc powodzonka, a my już lecimy.
Powodzenia, powodzenia.
Gramy standardowo do 12 rund.
Ciekawe teraz, kogo Zeus wygra.
Bo teraz była zmiana, widzę. Aftero.
Kurde!
Już mi chciał Zeusika założyć.
A blisko było.
Blisko było.
Lepszy ping masz, lepszy ping masz.
<laughs>
O, teraz to coś kupimy, dobra.
O! Siadło.
A co ty leży?
<laughs> A dlaczego tego nie podniosłeś? Też masz?
No.
<laughs> Ale że w pierwszej rundzie chciał mnie z Zeusa, no wiecie co.
A sam chciałeś.
A, minus 98, 2 HP.
A co ty?
<laughs> Ja nic nie wiem, okej?
No. Że widzę, chcesz Zeusem zabić.
W każdym odcinku poleciał Zeus. Ale że ty mnie chcesz Zeusem zabić?
No, już się zabiłem, no ale... Jakiś bind nie działał. Jak na... Jak się idzie na...
To bardzo dobrze.
Dobra, mam defusa, więc... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty już poszedł? Znaleźć się nie mogę. Dobra, uciekam. Tak, zginę?
Nie chciał podejmować walki.
Nie, ale ja cię szukałem, ja tam byłem.
<laughs>
A to jest <laughs> walka o Zeus.
No jakie Zeusy? Panie Marianie, ja o niczym nie wiem.
Jak tam na?
To bardzo dobrze. Tak czysto trochę.
Czysto? Czemu czysto?
Bo posprzątałem.
A, to ciekawie, ciekawie. Ajaj. Nie no, wiedziałem, że inny, bo...
Ajajaj.
Ile ja mam kasy? Dobra.
Ile?
A, nieważne, nieważne.
<laughs>
Tyle, żeby na Zeusa było.
Tyle, żeby na Zeusa było. No i co kampisz z tym Zeusem?
Gdzie kampię z tym Zeusem?
Nie wiem.
Ty kampiłeś z Zeusem.
Prawda, prawda.
<laughs>
No Zeus fajna jednak rzecz, no.
No.
Fajna, fajna. Ale ty teraz się nie bawisz Zeusem. No zaraz mnie pewnie zabije Zeusa i będzie nie bawił się Zeusem. Jak tam na?
Bardzo dobrze.
Tak?
Tak.
Ej, serio, jesteś myślałem, że B.
<laughs> Kurde, jaki mi plecy zrobił.
4-3. Nie jest źle, nie jest źle.
Ale mogłoby być lepiej.
A mogłoby być gorzej.
Mogłoby być gorzej.
Zabójstw tyle samo.
No, jak widać. Ale ja o jedną rundę więcej. Bo ktoś się bał podjąć walki.
No cóż.
No, 127, nie no.
Już jest remis, wiesz?
O, niby tak.
Już jest remis.
Dobra.
Co to ma znaczyć twoje dobro? Trochę się boję tym twoim dobra. Runda szczerości?
To dawaj.
Ja jestem na...
A ja właśnie nowe plantuję.
Dobra, zajdę ci tak, żebyś mi nie walnął Zeusa. Bo nie lubię, jak ktoś mi walnie Zeusa.
No nie!
Jest dobrze, jest dobrze.
Nie trafiłem.
A ja wiedziałem, że tu będziesz. Tak coś przeczuwałem.
Skąd wiedziałeś?
Tak coś przeczuwałem, że ty mi chcesz zejść w plecy.
<laughs>
Znaczy, że nie plecy, tylko tego. Mówiłem, że mnie nie trafisz, a ja chciałem trochę sfejkować i się wiesz, którędy. Od mojego respa.
Wiem.
No i no musi być ten Zeus. Dobra. Teraz tak się zabawmy. Dobra. Zagramy wysokie ryzyko.
Wysokie ryzyko mówisz?
Mówię.
A. Jednak na dobrze ci wyszło.
No.
Ale jednym punktem wygrywam.
No.
No, zmieniło się do 16, o kurde. Teraz uważyłem.
To muszę zagrać do 12, wiesz, wygranych.
Dobra.
Żeby... Masz Zeusa?
Może mam, może nie.
Dobra, to nie idę mida. Bo jak może, to...
No i poszedł B. Boję się, że za chwilę gdzieś wychylę, a tam będzie Zeus.
Mówię ci szczerze, nie mam Zeusa.
Jednak poszedł A. Co za frajerska chmura.
Jestem nieobliczalny.
Kurde.
Ale mi siada dzisiaj.
No dosyć ci siada, no nie powiem, że nie.
Co tak powiedziałeś teraz? Chyba jakiś Zeusik.
Hmm?
W twoim głosie usłyszałem Zeusa.
Jakiego Zeusa? Ja nic nie wiem, okej?
Okej. Please, sniper.
O kurde, 72.
Ale kijowe. <laughs> Full auto. Pewnie Zeus był tam, co nie?
Może był, może nie.
No to tak. Jak ty mówisz, może to jest prawda. Chyba. Please, sniper. Co tam u ciebie?
A bardzo dobrze. A jak ci minął dzionek?
A, nawet git. Idę. Nara, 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 nara. Idę na inny bombsite. Boję się ciebie.
Już chciał, już chciał.
Ajajaj. A mi... Dzionek.
Nie tak łatwo.
Nie, bo skaczesz jak małpa.
<laughs>
Ajajajajaj. Jak tam na?
No bardzo dobrze.
Ja chyba na midzie jesteś.
A jak tam na A?
A właśnie dobrze, właśnie plantuję bombę.
Ale zaplantował na B.
Masz defusa? No nie!
<laughs>
Ajajaj. Myślałem, żeby nie będziesz miał.
Sorry.
Znaczy jakiego Zeusa?
<laughs>
Defusa.
Zeusa też miałem.
No, no ty masz wszystko.
Granaty, Zeusa. Twojego kałacha.
Fajny ten kałach, co nie?
No.
Kliknij raz lewy przycisk myszy.
<laughs>
A nie możesz.
Kliknąłem.
Zeusa masz w ręku. A dobra, słyszałem.
Co słyszałeś?
Oczywiście.
Bo ja kosę miałem w ręce.
Słyszałem kosę, jak kliknął Alt F4 plus F.
Tak? Na pewno?
Musisz powiedzieć, że zaplantowałem na B.
Tak?
Tak. Ale pesteczka.
9-7, przyjacielu.
No.
A jak tam u ciebie z pieniążkami?
A, w sumie dużo, dużo mam.
Dużo, dużo?
Ale no, stać mnie na Zeusa i na fajną broń.
<laughs>
Czy jesteś to ty masz pewnie AWP. Tu AWP chyba nie oddaję na tej mapie.
Mida się boi chodzić. <laughs>
No boję, no. Bo ja wiem, co ja...
Jak tam na O?
Dobra, nie widziałeś mnie? Łatwo.
Ale czy na pewno? Ja sobie trochę potuptam jak słoń.
Ja trochę sobie tak zaplantuję.
Na A.
Nie no, coś ty. A ty tam u góry byłeś.
<laughs>
Ajajaj.
Już mnie chciał Zeusa. <laughs> Wydał w tej rundzie 5100 i chyba się spłukał.
A nie. Znowu tyle wydam.
A nie.
No nie, no 10, 10, 10, ale nie ma Zeusa, nie ma Zeusa, ale ostatnia runda będzie Zeus. Czemu ty... A teraz Zeusik pewnie.
Czemu co? <laughs> Punkt meczowy.
Coś tak śmiejesz.
Jednak się zmieniło.
A, zmieniło się, no to dobrze.
Co to za palenie mi da?
Dobra, cofam się.
Co, bo się trochę cykasz?
No, cykam się.
Proszę da. Ty jesteś.
Co?
Ty jesteś.
Na odwróconym Mirage'u.
W jakim Mirage'u?
Znaczy, na odwróconym Vertigo. Jestem, wiesz?
Mhm.
A, nie macie.
Nie ma mnie. Uj.
Kurde, prawie, prawie, prawie był ten Zeus. A jakby był ten Zeus, to się zaliczy. Ajajaj. Jak tam z pieniążkami stoisz?
16 tysięcy.
Mało, mało. Tyle to ja przeciętnie na rundę wydaję.
Tak, tak.
Wolisz B czy O? Ale chodzi mi, że bombsite, który wolisz.
Wolę B. Wolę B.
Normalnie. No.
Ty chyba wolisz A, bo też często to A chodzisz.
I no w sumie prawda. Dużo razy chodziłem na A.
Siema.
Czekaj. Szt. Dostał.
Jest!
No nie. 2-1 Zeusa.
Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji. My się widzimy już w następnym odcinku albo na live'ie. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.